Najpierw polegli w walce z powodzią, teraz pozwalają na zalanie Polski tysiącami migrantów. Koalicja 13 grudnia ciągnie nas pod wodę. Ktoś, kogo do władzy wyniosła fala wyborczych kłamstw, suchą stopą przez burzliwe czasy raczej nas nie przeprowadzi. Ekspres Plus, Rafał Patyra, ruszamy.
Miał być zapowiadany przez Donalda Tuska sojusz blokujący unijny pakt migracyjny. Nie wyszło. Są za to zapowiadani przez Olafa Scholza nielegalni imigranci. Wysyłanych z Niemiec do Polski ludzi nagrał reporter Republiki. Tak zwany narkotyk zombie staje się coraz większym zagrożeniem w Polsce. Stołeczni policjanci zatrzymali kobietę i mężczyznę handlujących tą bardzo groźną substancją. Środki ukryto w pudełkach po czekoladkach. Bardzo groźny pożar wybuchł w sąsiedztwie rezerwatu Dolina Smarkatej w Podlaskiem. Spłonęły hektary lasu i łąk. Akcja gaśnicza trwała aż 10 godzin. Aż do dwóch poważnych awarii doszło w Gdyni. W różnych miejscach miasta mieszkańcy nie mieli ogrzewania i ciepłej wody. Z kolei w północnej części Gdyni doszło do uszkodzenia sieci wodociągowej.
Nikt ci nie da tyle, ile obieca Donald Tusk. Polski premier zapowiadał budowę sojuszu, który zablokuje pakt migracyjny. A wyszło jak ze stoma konkretami. Przyznał to zresztą sam europoseł Koalicji Obywatelskiej Janusz Lewandowski. Wbrew rządowej propagandzie Polska musi szykować się na przyjęcie tysięcy nielegalnych migrantów, choć są inne drogi. Opozycja proponuje referendum lub wypowiedzenie paktu migracyjnego.
Tego już nie da się ukryć. Polacy zszokowani nagraniami Republiki z okolic przejścia granicznego Lubieszyn-Linken. Nieznany mężczyzna w kombinezonie ochronnym przewieziony został z Niemiec do Polski. Stamtąd odszedł w kierunku Szczecina. Takich sytuacji może być więcej. Sami politycy Koalicji Obywatelskiej przyznają, że pakt migracyjny lada moment wejdzie w życie.
Pakt wejdzie w życie w połowie 2026 roku. Nie udało nam się zorganizować tak zwanej mniejszości blokującej ten pakt.
Panie Donaldzie, sprawa się rypła.
Prawo i Sprawiedliwość żąda dodatkowego posiedzenia Sejmu w sprawie nielegalnych migrantów, których ma przyjąć Polska. Zgłasza również projekt uchwały zobowiązującej rząd do wypowiedzenia paktu migracyjnego.
Oczekujemy, że na posiedzeniu, które rozpocznie się w przyszłym tygodniu, ten projekt zostanie omówiony i przyjęty przez większość sejmową. Ci, którzy ten projekt odrzucą, zgadzają się na przyjmowanie do Polski nielegalnych migrantów przerzucanych do naszego kraju z Niemiec.
Prawo i Sprawiedliwość chce również referendum w sprawie paktu imigracyjnego.
Nie ma takiego kraju na świecie, który przy dopuszczeniu do masowej nielegalnej imigracji poradziłby sobie z przestępczością. 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości to było 8 lat, gdy Polska była najbezpieczniejszym krajem w Europie. Chcemy, żeby tak pozostało.
Wypowiedzenie paktu migracyjnego obiecał kandydat obywatelski na prezydenta Karol Nawrocki.
I nasze granice są świętością Rzeczpospolitej Polskiej.
Uwaga, ostrzegamy. W Warszawie znowu pojawił się tak zwany narkotyk zombie. Stołeczna policja zatrzymała 17-letniego chłopaka i jego o 3 lata starszą partnerkę, którzy sprzedawali ten bardzo groźny środek odurzający. Para ukrywała go m.in. w opakowaniach po słodyczach.
Stołeczna Wola i typowa interwencja policyjna po zgłoszeniu o awanturze w jednym z tamtejszych mieszkań. Na miejscu policjanci znaleźli jednak torebki foliowe i zgrzewarkę do folii. W innym pomieszczeniu karton i podzielony na porcje narkotyk zombie. Znajdowały się one w hermetycznie zamkniętych opakowaniach ze słodyczami. Policjanci znaleźli także butelkę z płynną substancją. Para usłyszała już zarzut posiadania znacznej ilości narkotyków. Grozi im nawet do 10 lat więzienia. Pożar Czajkowej w Podkarpackiem w okolicach rezerwatu Dolina Smarkatej. Ogień zajął powierzchnię około 8 hektarów. Część obszaru stanowił las. W akcji gaśniczej wzięło udział 15 zastępów straży pożarnej. Strażacy ugasili pożar jeszcze w nocy. Policja sprawdzi, czy nie doszło do podpalenia. Awaria sieci ciepłowniczej w Gdyni. Mieszkańcy 7 dzielnic, m.in. Pogórza, Pustek Cisowskich i Karwin, nie mają ogrzewania i ciepłej wody. Od rana trwają prace mające na celu zlokalizowanie miejsc awarii. Nie wiadomo, ile czasu zajmie ponowne uruchomienie dostaw ciepła. W północnej części Gdyni doszło także do poważnego uszkodzenia sieci wodociągowej. Przyczyna tej awarii została już usunięta.
Dziś Ekspres Plus przejdzie samego siebie. Czego to u nas nie będzie? Z nieba sypnie śniegiem, z wulkanu lawą. Do tego zajrzymy na paradę słoni i przedstawimy najnowsze wzmocnienie polskiej reprezentacji. To prawdziwy 12. zawodnik.
Elon Musk chce lepiej poznać sztuczną inteligencję. W jego zasięgu jest kupno jednej z największych firm w tej branży, OpenAI. Na stole negocjacyjnym są miliardy dolarów. W Ekspresie Plus zdradzimy, jak potoczyły się pierwsze rozmowy właścicieli gigantów technologicznych. Robert Lewandowski zdecydował, jeszcze przez jakiś czas będziemy podziwiać jego spektakularnych goli przed nami. Czego się nie robi dla swojej idolki, zwłaszcza gdy jest nią Shakira. W Brazylii fani oczekiwali na koncert supergwiazdy w prawdziwym upale. My już wiemy, że było warto.
Świat to za mało. Elon Musk chce skolonizować Marsa i rozwinąć program lotów kosmicznych. Miliarder potrzebuje do tego pomocy sztucznej inteligencji, dlatego wybiera się na zakupy. Prawdziwe zakupy.
Najbogatszy człowiek świata chce wkroczyć w świat sztucznej inteligencji, ale oferuje za to jak najbardziej prawdziwe dolary. Prawie 100 miliardów. Tyle Elon Musk jest gotowy zapłacić za przejęcie firmy OpenAI, amerykańskiego giganta w tej wirtualnej branży. Właściciele firmy na razie odmówili, ale tak zwykle dzieje się na początku negocjacji. Miliarder jest przekonany, że będzie to jego nowy biznes. Chce, by sztuczna inteligencja wspierała najinteligentniejszych inżynierów pracujących dla niego przy programie lotów kosmicznych. Nieźle sypie, prawda? Takiej zimy możemy tylko pozazdrościć mieszkańcom amerykańskiego stanu Virginia. Tylko wczoraj spadło tam 25 cm śniegu, ale mimo że to Ameryka, tam także obfite opady śniegu zaskoczyły zmotoryzowanych. Lokalne władze zdecydowały o ogłoszeniu stanu nadzwyczajnego. Zamknięte zostały szkoły, realne są przerwy w dostawach prądu. W niektórych miastach odczuwalna temperatura sięgnęła minus 18 stopni Celsjusza. To są mrozy, a my narzekamy przy minus 7. Znowu wybuchł wulkan Kilauea na Hawajach. To już dziewiąta erupcja od jego rozbudzenia pod koniec grudnia ubiegłego roku. Lawa tryska strumieniami sięgającymi nawet 100 metrów. Do erupcji doszło w Parku Narodowym Wulkanów Hawajskich. Na szczęście domy i inne budynki nie są zagrożone. Sytuację wykorzystują Hawajczycy i turyści, tłumnie przybywając do parku, by oglądać ten wyjątkowy pokaz lawy.
Dla swoich idoli można zrobić wiele. Fanom gorącej Shakiry niestraszne były nawet blisko 40-stopniowe upały panujące w brazylijskim Rio. Byli gotowi czekać na ulubioną gwiazdę w pełnym słońcu. Szalona tęsknota nie dziwi, piosenkarka wróciła do Rio po 7 długich latach.
Jest ekscytacja, jest tłum, jest też gorąco, nie tylko ze względu na obecność Shakiry. Na szczęście są też dmuchawy, które trochę studzą atmosferę. Choć jak widać, nie do końca.
Jest niebywale gorąco, ale na szczęście mamy tu wiele punktów z wodą czy ochronę przed słońcem. Dziś szczególnie się to przydaje.
Nic jednak nie ostudzi entuzjazmu fanów. W końcu kolumbijska supergwiazda wraca z trasą koncertową po 7 latach przerwy. Przed nią ponad 40 koncertów w Ameryce Południowej, Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. To się nazywa gorący powrót z przytupem. Kojarzą Państwo tego przyjemniaczka? Jeżeli nie, to przypominamy, że nie raz mówiliśmy o nim w Ekspresie. To Scream, znany jako uciekający pies. W kwietniu ubiegłego roku uciekł od swojej rodziny, ale kilka tygodni później został złapany i sprowadzony do domu. To wszystko jednak na nic, bo chwilę później znowu się wymknął, skacząc z okna na pierwszym piętrze. I tak uciekał przez 9 miesięcy. Służby nie dawały rady, a internauci zrobili nawet mapkę z miejscami, gdzie Scream był widziany. Pół Stanów szukało ważącego 8 kilo kundelka i w końcu wpadł w pułapkę na koty.
This is the Scrim that I know, and this is the Scrim that I've been looking for since April 29th.
To jest Scream, którego zapamiętałam i którego szukałam od 29 kwietnia.
This is the dog I know.
Słodki, spokojny, przytulaśny, nie uciekający przed ludźmi. Po prostu słodki piesek.
Sweet, calm, cuddly little boy.
Screamowi chyba nie służyło pieskie życie na ulicy i teraz już wie, że w domu zdecydowanie najlepiej. Pytanie tylko, na jak długo. Był 8-kilowy kundelek, ale teraz, choć zostajemy przy zwierzakach, waga rośnie i to mocno. Tak to słonie, słonie ubrane w szaty króla, przynajmniej tak wyglądają. Nie bez kozery, bo w stolicy Sri Lanki, Colombo, odbył się właśnie dwudniowy buddyjski festiwal Nawam Perahera. Trzeba przyznać, że wygląda to imponująco, a przy okazji promuje jedność pomiędzy różnymi kulturami i oczywiście nikt nie rusza się tu jak słoń w składzie porcelany.
To dynamiczna historia o relacjach międzyludzkich, o poświęceniu, o miłości, o tęsknocie. Spektakl Rigoletto, do którego muzykę skomponował Giuseppe Verdi, wraca na afisz w Operze Bałtyckiej w Gdańsku.
Tytułowy Rigoletto to książęcy błazen, który jak każdy ma marzenia i ambicje. Dzięki muzyce Giuseppe Verdiego gorzka refleksja o świecie i naturze ludzkiej staje się jeszcze wyraźniejsza. Z opery Rigoletto pochodzi jedna z najsłynniejszych arii operowych, La Donna è mobile. To dzieło stało się hitem tuż po premierze i pozostało nim po dziś dzień. Spektakl można obejrzeć od 15 do 23 lutego w Operze Bałtyckiej w Gdańsku. Jedna scena, dwa najbardziej popularne gatunki muzyczne w Polsce. ORW Festiwal w Bałtowie w Świętokrzyskiem to muzyczna uczta dla miłośników hip-hopu i muzyki klubowej. W tym roku impreza zostanie zorganizowana już po raz 12. Zagrają najlepsi DJ z Polski i Europy Zachodniej. Festiwal odbędzie się od 27 do 28 czerwca w Bałtowie.
Angelo przedstawia super przygody fantastycznego Angela.
Angelo od zawsze marzył o podróżowaniu i odkrywaniu najdalszych zakątków świata. Teraz marzenie to spełni się choć przez przypadek. Kiedy jego rodzina zostawi go samego w lesie, będzie musiał nauczyć się samodzielności. Las, do którego wejdzie główny bohater animacji, fantastyczny Angelo, okaże się zupełnie innym światem niż ten, w jakim żył do tej pory. Jak zakończy się spotkanie z Armią Czerwonych Mrówek? Kto ukrywa się pod tajemniczym mchem? Przekonamy się już w piątek, kiedy film trafi do polskich kin.
Śnieg i ujemne temperatury to nas czeka w najbliższym czasie. Szansa na słońce też będzie, ale niewielka. My jednak będziemy mocno się jej trzymać. Piątek upłynie pod znakiem chłodnej aury z przewagą śniegu w całym kraju, zwłaszcza na Podkarpaciu. W wielu regionach termometry pokażą ujemne wartości. Najzimniej na Podlasiu, minus 2 stopnie. Podobnie zresztą w sobotę. W całej Polsce czekają nas spore opady śniegu. Ominą jedynie Podkarpacie, tam zachmurzenie umiarkowane. Temperatury niskie, od minus 1 do 0 stopni. W niedzielę śnieg popruszy na południu i na zachodzie kraju. W pozostałych regionach spodziewamy się słońca. Będzie jednak chłodniej, od minus 3 stopni na Podlasiu do 2 stopni na Pomorzu. Ale ze słońcem to jakoś sobie z tymi mrozami poradzimy.
Robert Lewandowski zostaje w Barcelonie. Kapitan reprezentacji Polski porozumiał się z Katalończykami i przedłużył kontrakt do końca następnego sezonu. Jego gole mają gwarantować Barcelonie zwycięstwa i trofea.
Robert Lewandowski znalazł się na okładce dzisiejszego wydania Mundo Deportivo, jak i Ligi Mistrzów. Uwaga, będzie głośniej na PGE Narodowym w Warszawie. Prezes PZPN Cezary Kulesza przekazał, że doszedł do porozumienia ze Stowarzyszeniem Kibiców To My Polacy, które będzie odpowiedzialne za zorganizowany doping na stadionie. Cóż, lepiej późno niż wcale. Próbkę możliwości będziemy mogli zobaczyć za nieco ponad miesiąc w starciu z reprezentacją Litwy. Iman Keliu nie przeszła testów płci, choć wcale nas to nie dziwi, to szokującym jest to, co ogłosiła dziś światu. Oskarża bowiem Międzynarodowe Stowarzyszenie Boksu o bezpodstawne oskarżenia i wykluczenie z Mistrzostw Świata. Federacja IBA przy poparciu Donalda Trumpa jest niewzruszona i zapowiada dożywotnią dyskwalifikację Algierki. Mikaela Shiffrin udowadnia, czemu jest jedną z najlepszych zawodniczek w historii narciarstwa alpejskiego. Amerykanka powróciła po kontuzji, sięgnęła po 15. w karierze medal Mistrzostw Świata, z czego już 8. złoty. Wraz z Breezy Johnson nie miały sobie równych w kombinacji drużynowej i w pełni zasłużenie stanęły na najwyższym stopniu podium.
Jest, jest. Kolejna inwestycja na miarę naszych możliwości pod rządami politycznych wizjonerów. Po słynnej warszawskiej toalecie i prowadzącej do niej alei Via Trocina ukazała się światu następna architektoniczna perełka. Żeby ją zobaczyć na własne oczy, trzeba wybrać się do Olsztyna, ale zapewniamy, warto.
Znajdujemy się z Grzegorzem Płaczkiem na targu rybnym w centrum Olsztyna, gdzie przekonaliśmy się, że nieruchomości rzeczywiście są teraz strasznie drogie.
400 tysięcy złotych. Tyle kosztowała ta scena mieszkańców Olsztyna. 45 tysięcy złotych to sam koszt projektu.
Rozumiecie to? Te parę desek, te parę zbitych desek ktoś zaprojektował za 45 tysięcy złotych, a całość kosztowała 400 tysięcy złotych. Za to można by kupić duże mieszkanie, to jest po prostu parę desek. Dlatego podatki powinny być niskie i proste, żeby politycy nie wydawali naszych pieniędzy na głupoty.
Jakieś dziwne te nowoczesne strefy relaksu. Pozwalają zrelaksować się jedynie urzędnikom, bo zwykli ludzie to w tych strefach co najwyżej refluksu mogą dostać. Bardziej strawny z pewnością będzie program dzisiaj. Tematy ma trudne, ale to w końcu nie jest strefa relaksu. To dom wolnego słowa i prawdy.
Patologie w prokuraturze, czyli farsa zamiast rzetelnego śledztwa. Zima uderzy z pełną mocą, niebezpieczeństwa związane z mrozem.
No, powiedzenie idzie luty, szykuj buty jeszcze nie straciło tak całkiem na aktualności. Ale Ekspres, bez względu na porę, dojedzie do Państwa o czasie. Do zobaczenia jutro o 16:55.